Dobry wieczór, nazywam się Irena Thomann, żyję już ponad 40 lat w Niemczech i właśnie przedwczoraj przyjechałam specjalnie tutaj do Warszawy. Byłam zaproszona przez Integrację Europejską. Tam otrzymałam tytuł ambasadora dobrego stylu i dzisiaj sama pani prezydentin powiedziała, że jest coś takiego jak właśnie warszawska od kuchni Złoty Widelec. Chciałam poznać tradycję, chciałam poznać ludzi, którzy to dobro, to piękno, jak to zawsze się mówi, nasza polska kuchnia jest najlepsza. I muszę powiedzieć, że w tym konkursie widziałam naprawdę bardzo pozytywne osoby, które nie tylko na przykład kulinarne, bo to na pewno nikt z tego tutaj nie będzie stał, ale oni osobiście przekazali niesamowitą aurę. Jestem bardzo szczęśliwa, że mnie to właśnie dzisiaj spotkało i mogłam poznać nie tylko jako integrację, ale jako Złoty Widelec cudownych ludzi. I dziękuję za to bardzo, bardzo serdecznie.